Cześć. Życie Ulanego Kluska, dzień czwarty. Wymówki czy wyniki? Kochani, dzisiaj każdy z nas się z czymś mierzy. Sportowiec mierzy się z tym, jaką drogę sobie wybrał, jaki cel sobie wybrał, jakie mistrzostwo chce osiągnąć i tak dalej. A przedsiębiorca mierzy się z tym, czy opłaci zobowiązania, które ma, czy da radę ze wszystkimi rzeczami, które ma na głowie. No i ja chciałem tylko nagrać tak w takiej gwoli ścisłości tego wszystkiego, że życie Ulanego Kluska to nie tylko są treningi, to też jest praca, to też jest realizowanie jakichś tam zadań wobec siebie, wobec najbliższych. No i chciałem powiedzieć, że dzisiaj taka refleksja mnie naszła, że sportowiec musi być przedsiębiorczy, a przedsiębiorca musi po części być sportowcem. Dlaczego? Każdy rozsądzi tak jak czuje, ale z mojej perspektywy to trzeba cholernego zaangażowania i cholernego serca włożyć w to, co się robi, aby mieć ten wynik, który chce się mieć, aby wypracować to, co chce się wypracować. No i powiem Wam, że dzisiaj naszła mnie taka głęboka refleksja na temat tego, że nigdy, ale to nigdy nie możemy się poddawać. Jeżeli znaleźliśmy się w tych trudnych czasach, w czasach, gdzie jesteśmy izolowani, gdzie osoby, które mają swoje jakieś małe, większe, średnie, większe firmy, mają dylemat, jak sobie z tym wszystkim poradzić. To ja do Was, drodzy, dwa zdania. Damy radę, wstaniemy i będziemy jeszcze silniejsi. Bo jak nie my, to kto? A zatem nie poddawajcie się. Realizujcie swoje cele, szukajcie przede wszystkim nowych możliwości, dróg, rozwiązań. Wytrzymamy to. Nie takie rzeczy były i daliśmy sobie radę. Trzymajcie się, cześć.